Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Artur Lipnicki i chciałbym Państwu troszeczkę opowiedzieć o projekcie pod tytułem Zdrowa e-forma. Na czym ten projekt miałby polegać, co jest celem tego projektu, w jaki sposób możemy podejść. Oczywiście w czasie pandemii mieliśmy wiele zaleceń z uwagi na epidemię COVID-19, byliśmy zmuszeni do pozostania w domach. W tym czasie oczywiście nieczynne były szkoły, przedszkola. Wiele osób wykonywało pracę zdalnie, niektórzy przebywali nawet na takiej ścisłej kwarantannie. Oczywiście takie miejsca jak parki, place zabaw, siłownie były oczywiście czasowo zamknięte, a wszyscy wiemy, że pozostawienie nas przez dłuższy czas w domu nie sprzyja naszej aktywności fizycznej. Siedzący tryb życia, niski poziom aktywności fizycznej, no zdecydowanie mogą mieć tutaj negatywny wpływ na nasze zdrowie. Stąd jest pomysł projektu aplikacji, która w zasadzie pomoże nam w takiej sytuacji odzyskać zdrowie, odzyskać ewentualnie tą naszą formę. Oczywiście projekt jest związany z podniesieniem naszej aktywności fizycznej, o zadbanie tak naprawdę o nasze zdrowie, bo jak wiemy, eksperci zawsze podkreślają, że nie tylko to, ile i jak jemy, ale także ile się ruszamy, jest kluczem do naszego zdrowia. Otóż pomysłem tutaj, celem tego projektu jest szkic, prototyp bądź makieta aplikacji lub też programu pozwalającego zminimalizować te przykre konsekwencje powodowane przez tą naszą izolację. Tutaj oczywiście celem tego projektu jest również mobilizacja jego użytkowników do aktywności fizycznej. W jaki sposób taki projekt moglibyśmy wykonać? Oczywiście technika jest dowolna, ja Państwu tutaj coś niecoś opowiem związanego z programem, ze środowiskiem Figma. Na ekranie widzą Państwo interfejs Figmy. Figma to jest takie bezpłatne środowisko. Możemy sobie zainstalować taką wersję programu na komputerze, możemy również korzystać z niej online. Otóż mamy możliwość tutaj wykonania takiej makiety. To jest oczywiście jedno ze środowisk, ponieważ Później powiem, w czym jeszcze możemy taką makietę tutaj wykonać. Czy będzie to aplikacja mobilna, czy będzie to aplikacja webowa, nie ma to oczywiście znaczenia. Aplikacja może być również tak zwaną multi-aplikacją, czyli moglibyśmy ją rozszerzyć na przykład na nasze smartwatche, na współpracę z pewnymi czujnikami. Być może ktoś z Państwa będzie chciał zastosować tutaj takie rozwiązania. Oczywiście w projektowaniu liczy się również design tego, tak? Czyli musimy zadbać oczywiście o takie walory estetyczne, jak i o samą funkcjonalność. W Figmie, projektując w środowisku Figma, nie jest to trudne środowisko do projektowania, moglibyśmy oczywiście rozpocząć od tego, na jakie urządzenie będziemy projektować. Czy będzie to urządzenie typu smartwatch, czy będzie to smartfon, czy będzie to po prostu strona internetowa, bądź tutaj jakaś taka multi-aplikacja. Otóż w przypadku każdej takiej aplikacji, ja tutaj wczytam jakikolwiek projekt innej aplikacji, moglibyśmy zaprojektować kolejne ekrany, tak? W jaki sposób te ekrany mają być ze sobą powiązane, to już jest dalszy etap projektowania. Natomiast w środowisku tym w prawym górnym rogu zauważamy taką strzałkę, to jest nic innego jak podgląd naszych ekranów bądź sposobu ich działania. Jeżeli ja to wybiorę, to automatycznie Figma daje mi obrazek, tak, związany z smartfonem, wyświetla wszystkie tutaj rzeczy dotyczące naszej aplikacji zaprojektowanej. Ja coś niecoś o tym projektowaniu zaraz Państwu opowiem. I możemy już sobie tutaj klikać tak jak na zwykłym smartfonie. Natomiast oczywiście możemy się tutaj poświęcić i zrobić jakąś aplikację, która będzie mieć na przykład scrollowany ekran. Tak? To są oczywiście aplikacje niezwiązane z naszą e-formą, to są aplikacje inne, żeby Państwu po prostu nie sugerować, jak dany projekt wyglądać musi. Natomiast można tutaj zastosować scrollowane ekrany do opcji takiego typu, czyli wertykalnie lub horyzontalnie, więc to wszystko po prostu można w danym projekcie zastosować. W jaki sposób rozpocząć pracę w takim środowisku? Oczywiście możemy sobie tutaj utworzyć nowy projekt. Ja może tutaj nawet, dobrze, może nawet ten otworzę, zdrowa e-forma. Może wyrzucimy te elementy i oczywiście tutaj na samej górze po lewej stronie mamy taki pasek narzędzi związany z kolejnymi elementami wektorowymi. Frame'y oczywiście służą do kreowania kolejnych ekranów, czyli jeżeli ja sobie wybiorę frame, to mogę ten frame tutaj tworzyć, czyli to jest mój ekran. Oczywiście jego rozmiary po prawej stronie widzę, mogę to łatwo zmienić tutaj, tak, wpisując dokładne wartości, wybierając, czy ma to być horyzontalnie, czy wertykalnie. I oczywiście wszystkie narzędzia do grafiki wektorowej typu pióro, nawet pola tekstowe, które możemy tutaj sobie, czy zwykłe shape'y, kształty, wstawiać różne nasze obrazki, zwykły hand tool. Ja tutaj może dużo nie będę na ten temat opowiadał, ponieważ to są podstawowe narzędzia, z jakimi pewnie Państwo już mieliście do czynienia w innych aplikacjach. Oczywiście, że taką makietę można wykonać, czy prototyp takiej aplikacji można wykonać również w dowolnym innym środowisku, nawet w Paincie, jeżeli ktoś chciałby. Nie musi to być makieta, która te ekrany jakby zagospodaruje w tym sensie, że będą one działać. Może to być makieta, która te ekrany po prostu tylko ilustruje, prawda? Czyli moglibyśmy spojrzeć, w jaki sposób to wygląda, opisać sposób działania, zrobić ten prototyp. Oczywiście nie musi to być aplikacja taka mobilna, może to być webowa, może ktoś z Państwa doda jakieś ekrany na zegarek. Tutaj akurat do Watcha też są niektóre ekrany, to jest ekran aplikacji, natomiast do Watcha mogę mieć zupełnie inny ekran. Więc projekt takiej aplikacji jest naprawdę tutaj, ma dosyć szeroki horyzont tematyczny. Czy będą to aplikacje do typowej aktywności fizycznej, czy do kontrolowania zdrowego trybu życia, czy do pewnych zestawów ćwiczeń. Liczy się tutaj pomysł Państwa i oczywiście wykonanie. Tak? Czy będzie na przykład to aplikacja, która wykorzystuje pewne narzędzia, jak czujniki bądź inne ewentualnie elementy, czy będzie to pomysł na aplikację typu gra, która wykorzystuje zwykły Kinect albo jakieś inne technologie next-genowe, to już oczywiście zależy od Państwa. Tak przedstawia się mniej więcej ten projekt, który należałoby wykonać. Wszystkim życzę wspaniałej zabawy przy wykonywaniu tego projektu i oczywiście owocnej pracy. Wszystkiego dobrego.